Hejka, widzowie, ja jestem Natia, w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Burnout Paradise City The Ultimate Box. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz i dzisiaj wypadł na samochód już pod prąd, zahaczanie, drift. No to co, po prostu jedziemy, rozwalamy lampy i wszystko, co się da. Co prawda wiele osób mi pisało, że tutaj nie tylko o to w tym chodzi, ale wiecie, na razie nie mam czasu, żeby się tak tym dokładnie przejrzeć. Muszę w końcu to ogarnąć i lot. Zdjęcie fioletowego autka. Aha. Który wpadł niestety do wody. Niestety myślałem, że wystarczy mi taki rozpęd. Ale gra uznała, widzowie, inaczej. No trudno. Znak stop rozwalam, nie będę się zatrzymywał tak w Eurotraku. O, pod górkę to tutaj jeszcze mnie, widzowie, nie było. Nowe rejony. Dobra, rozwalanko, jeszcze 4 minutki. Nagrywam krótkie teraz filmiki, widzowie, bo po prostu się śpieszę, a mam jeszcze ze 4 filmy, <laughs> więc no, chcę się wyrobić po prostu. Dobra, tutaj jadymy. Tylko minus, że mi prędkości nie pokazuje. Żółte, czerwone, co mnie to tam obchodzi? Dobra. Jedziemy tu. Koszenie 188 na 400. Po jakiejś platformie małej jedziemy. Dobra, tutaj też mnie nie było jeszcze samochodem. Samochodem jest, widzowie, łatwiej, bo nawet mogę coś tam trafić. A, bo tutaj o to chodzi. Dobra, motorem by się tu w sumie też fajnie jechało. Okej, dobra. Pytanie, gdzie ja to wyjadę, widzowie. <laughs> Bo nawet nie wiem, tak se objechałem. Ale widzę, że chyba na drogę wyjadę już. O, tutaj rowerem by się też fajnie jechało. No, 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 to ciekawo sobie drogę znalazłem i muszę tutaj zapamiętać kiedyś. I o, światło mi się zaświeciło. I muszę motorem tutaj kiedyś przyjechać, bo samochodem to tak jest fajnie. Ale takiej prędkości nie ma, na jednym kole nie mogę jechać. Jedynie tutaj to se bączki mogę pokręcić. Ale chciałbym stąd wyjechać, halo. Czy ja tu zostałem sobie na zawsze? Nie, no, na pewno nie, ale <laughs> na pewno jakiś wyjazd jest, tylko muszę w końcu znaleźć. O, czekajcie, widzę, pojadę w lewo. O, właśnie, dobra.
Tu jest wyjazd. No, wreszcie. I już niszczymy, tylko mnie wypuścili i już niszczę zielony, co mnie tam jakieś światełka obchodzą. Dobra, skoszenie 189, skoszenie 190 na 400, tym razem po torach jadę i wyrzutnia, lot. I uwaga, specjalnie teraz tutaj wjechałem, bo dawno takiego ujęcia nie było. Dzwon, opona rozwalona. Ła. No, dobra. O, drugi jazd nie chcę. Literą Z się hamuje, strzałkami się skręca. No i zjeżdżamy. A coś nie wyszło. No dobra, dobra. Na dach dzwon. Okej. O, jadę nad rzeką jakąś. Widzowie. No więc trochę rozwalanie było. No mi się teraz podobała ta gra. I co, boicie się bliskie spotkanie? No właśnie. Wariatu się trzeba bać. I do barierki, tylko nie mnie. <laughs> Oczywiście. Dobra, skoszenie 191. I kolejny Billboarda 23 na 200. I zdjęcie. Tym razem nie do wody, skok 11 na 50 chyba tam było. No, już się podziało, widzowie. No tam nie jadę, bo wiem, że już prędkości nie będę miał. Co mi tam czerwone. No więc troszkę rozwalanie było. Wyścigu nie będę robił, bo na 5 minut się nie opłaca. Koszenie 192 na 400, nie chcę parkować. Dobra. Idziemy, ale jestem porozwalany, ale o to w tym chodzi, widzowie. No więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Więc no i jeszcze tego rozwalimy. O. No to hej.